Wyobraź sobie miasto Oran, takie Ohio północnej Afryki. Nudne, randomowe miejsce, gdzie ludzie żyją jak bambiki w trybie autopilot. Wszystko jest w miarę spokojne, aż nagle skibidi bam. Szczury zaczynają padać jak muchy, a zaraz za nimi ludzie. Wjeżdża Dżuma, totalny azbest, miasto zamknięte, zero ucieczki. Każdy zostaje na edgingu, próbując ogarnąć, co się dzieje. Na froncie mamy doktora Ryu, typowego Sigmę, który rzuca się w wir walki z zarazą. Wspierają go Taro, taki chillowy goat, co chce pomagać ludziom, i Rambert, dziennikarz z reachem większym niż ego przeciętnego tiktokera, który na początku chce uciekać do Shoty, ale potem ogarnia, że walka z Dżumą to Sigma vibes. Jest jeszcze ojciec Panelu, który próbuje tłumaczyć, że to wszystko kara boska, ale nawet on przegrywa z tym azbestowym losem. Ludzie padają jak bambiki. Dżuma nikogo nie oszczędza. Riz, Sigma czy zwykły N P C. Wszyscy są równi w obliczu zarazy. Taru umiera, Rambert traci szansę na swoje love story, a Rieux zostaje sam, widząc, jak miasto powoli wraca do życia. Ale on wie swoje. Dżuma to jak wiralowy trend na TikToku. Niby zniknie, ale kiedyś wróci. Morał? Życie to ciągła walka. Możesz być goatem, ale nawet wtedy nie wygrasz ze wszystkim. Ważne, żeby nie poddawać się, nawet gdy świat to totalne Ohio pełne azbestu i skibidi dżumy.